W dzisiejszym odcinku zaliczamy potężny powrót do korzeni, czyli FC Mobile 24, a tym razem za każdą bramkę z wyzwania to jest jedna potężna paczka ze sklepu. Jeśli wyzwanie będzie wykonane i bramkę strzelimy, ale mecz zostanie przegrany, zawartość paczki zostanie zdiskardowana. Początek może być bardzo ciężki ze względu na to, że mój skład obecnie ma 64 oceny. Co prawda, jakbym sobie tutaj dorzucił zawodników, których mam, no to miałbym Capdevila, którego dostałem za 2 dni logowania z rzędu, co jest jakąś totalną abstrakcją, ale my tutaj skupimy się jedynie na budowaniu składu z paczek. 3000 polubię, jeśli chcecie kolejny odcinek bardzo szybko. Lecimy. Pierwsze wyzwanie takie totalnie rozgrzewkowe, musimy po prostu strzelić gola, a naszym przeciwnikiem będzie 52 oceny, czyli 10 punktów mniej niż my. Jedziemy. Podam. No i strzelę, nie? <laughs> Haha, pierwsza paczka absolutnie easy. Czas udać się do sklepu i otworzyć pierwszą paczkę. Pozwólcie, że ja wzmocnię sobie defensywę i tutaj Hot Defender Pack. Mamy potencjał na takich zawodników, jak widzicie. Do tego Haaland, Bellingham i Lewandowski. Ukrywam, że ci gracze nie wyglądają mi na obrońców, ale jedziemy. Kim będzie pierwszy zawodnik? Joshua King. Napastnik i skrzydłowy w Hot Defender Special Offer. Chyba czegoś tutaj nie rozumiem. <laughs> No ale dobra, Joshua King jakby nie było, to jest naprawdę piękny gracz. No i w tym momencie zyskujemy pierwszego zawodnika do składu. No i nasza ocenka przy okazji wzrosła o cały jeden punkcik. Jedziemy dalej, ale tym razem będzie pewne utrudnienie, bo na kole fortuny, moi drodzy, mamy 10 różnych sytuacji, w jakich musimy strzelić bramkę. Każda oczywiście może pojawić się tylko raz, dlatego zakręcimy kołem i zobaczymy, jaka sytuacja pojawi się jako pierwsza i jest to z rożnego. No nie ukrywam, że będzie to zajebiście ciężkie wyzwanie, patrząc na to, że rzut rożny najpierw musi nam się przede wszystkim pojawić, żeby strzelić z niego bramkę. Jeśli nam się nie uda, zawartość paczki zostanie squicksellowana albo inaczej, pożarta przez innego zawodnika, bo tutaj możemy wrzucać karty w innych zawodników, żeby ich po prostu upgrade'ować. A jego składzik wygląda tak, jak widzicie. Power shotcik, chlas i to jest bramka niestety, bo ja tutaj potrzebuję rzut rożny i interwencję bramkarza. Ponownie power shot. Wybij to proszę, gdzieś tam, no i to jest gol! Ej, nawet jak nie chcę strzelać bramek tym chłopem, to on i tak stoi i gdzieś tam dupkiem. Przecież zobaczcie, ja strzeliłem, odbiło mu się od dupka i wpadło do bramki. <laughs> Nie no, jakiś okrutny absurd. Uderz w niego mocno, tak żeby on to wybił. Dobra, mamy to! 50% planu wykonane. Teraz trzeba dostarczyć piłkę na kogoś, kto będzie w stanie to strącić. Zagrajmy to tu.
Nice.
Nie spodziewałem się, że to będzie tak trudne. Zagramy teraz troszkę głębiej i strzel to proszę. No czemu oni są tacy słabi? 6 goli strzelonych, ale jednak, moi drodzy, czuję się tutaj absolutnie przegrany. Ze względu na to, że nie udało nam się wykonać rzutu rożnego, przez co paczka, którą teraz otworzymy, zostanie wchłonięta w innego zawodnika. A skoro o Lidze Mistrzów mowa, moi drodzy, warto przypomnieć o ofercie Fortuny specjalnie dla widzów tego kanału, która gwarantuje wam dyszkę bonusu za pierwszą wpłatę, kolejne dwie dyszki za pełną rejestrację, no i tak zwany potrójny zakład bez ryzyka, który bardzo ładnie macie opisane w tych trzech podpunktach. Tutaj możecie zyskać nawet 600 zł zakładów z pewnym zwrotem, gdy wasz kuponik po prostu się nie uda. Jedyne, co musicie zrobić, to użyć kodu DEV lub po prostu kliknąć guzik odbierz bonusy. Oczywiście postawimy sobie szybki kuponik, tutaj troszkę ryzykowny. Wchodzę za stówkę do wyjęcia, mam 5200 zł, no absurdalna kwota.
Ale moim zdaniem kuponik jest jak najbardziej realny. Kupon został postawiony. Tutaj troszkę bezpiecznie, bo za 5 dyszek nie jest opisane, ale postawiłem na to, że Robert Lewandowski strzeli bramkę w tym meczu. Z 5 dyszek mamy do wyjęcia dwie stówki. Przypominam, że obstawianie jest dla osób pełnoletnich, no i przy rejestracji podawajcie kodzik DEV. Proszę, żeby to nie był nikt dobry. 3 miliony końców. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, a zawodnikiem jest Shiny. Bez problemu go przepalę. Na szczęście rzut rożny już wypadł. I będzie to bramka z główeczki. To wydaje mi się, że jest dużo łatwiejsze do klepnięcia, więc jedziemy. Nie wiem, dlaczego mam wrażenie, że my gramy z botami. Dośrodkowanie, proszę cię, uderz z główki! Niesamowite, poprzeczka! Serio, żeby z czegoś takiego trafić poprzeczkę, to absolutny talent trzeba mieć, nie? Jeszcze raz. Proszę, główeczka. Tak jest! Jedziemy! I to było totalnie łatwiutkie wyzwanie. Tym razem otwórzmy lepszą paczuszkę niż ta za 200, bo z tego, co widziałem, takie tam były. A gracze, którzy są tutaj dostępni, wyglądają naprawdę przepięknie, bo jest Haaland, Bellingham, Kompany. Więc to może być naprawdę fajna paczka, zwłaszcza że jest tylko taka jedna dostępna. Ej, to będzie walkout chyba. Dania. Środkowy napastnik. Manchester United to będzie Højlund. 83 ocenki zaledwie, ajajaj. Czuję się okrutnie oskamowany, nie? Bo obietnice były tutaj przepotężne. No wiecie, Haaland, Lewandowski i tak dalej, a dostajemy Højlunda. Co nie zmienia fakt oczywiście, że do składu go wrzucimy, ale jestem totalnie zawiedziony, bo to była naprawdę paczka z potężnym potencjałem. Kręcimy po raz kolejny i zobaczmy, co czeka nas tym razem. Z woleja zawsze mi siadają. Tak głosił pewien bardzo legendarny tekst. Dośrodkowanie na Højlunda, czy on tutaj uderzy z woleja przede wszystkim? Uderza i to jest na pewno wolej. To może być całkiem ciekawe. W środku mam takie karty jak Hernandez, Sanchez, Marquez, Campos. Dalej będzie to Roldan. W końcu mamy prawego obrońcę. Woleje wypadają z koła losującego jak ręce po raz kolejny i zobaczmy, co ciekawego tutaj będzie i będzie to hat-trick. No i przy takim wyzwaniu, moi drodzy, musimy otworzyć jakąś mega grubą paczkę, a ja widzę, że jest tutaj jedna przepiękna za 1000. No i tutaj już będą potężne szanse na ciekawych zawodników, bo aż 3 graczy pomiędzy 80 a 95. Całkowicie brązowy składzik, więc tutaj mamy absolutnie potężne pole do popisu. Coś się chyba zepsuło, bo mam great chance, ale nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. Højlund uderza. Mamy 1 do 1 i to jest pierwsza bramka Højlunda. Mamy 40 sekund na to, żeby to wykonać. Dobra, to co, uderzę? Druga brameczka już strzelona i no i teraz zagramy górą i może jakiś power shotcik, cyk i piękny hat-trick, moi drodzy, Højlunda. Dokładnie tyle kosztuje ta paczka. No nie ukrywam, że zajebiście mocno na tą paczkę liczę. Dobry szybki skip i tutaj Adeyemi 82. No dobra, akurat pomocnika nam brakowało. 83 Wissam Ben Yedder, no to jest absolutna bestia. Oczywiście z tej paczki możemy wziąć tylko jednego zawodnika, no i tym zawodnikiem będzie Adeyemi. Spróbuję mu teraz dobić do 99, przepalając tutaj Przekroczymy tą barierę, bo będzie to łącznie 100 pace'a. Zapomniałem, że tutaj 99 nie jest limitem, tylko dokręcamy składy nawet na 140. Jakie wyzwanie czeka na nas w tym spotkaniu i będzie to bramka obrońcą? To może być dość ciężka sprawa ze względu na to, że mamy ciekawych tylko Roldana. Shooting 58 to nie wygląda jakoś wybitnie, więc ja spróbuję go delikatnie wspomóc i troszkę tego kolegę rozwiniemy. No, trójka obrońców, która będzie go tutaj próbowała zatrzymać, nie wygląda jakoś wybitnie. Zobaczmy, jak on się tutaj rozpędza. No proszę bardzo, nawet się ładnie urywa. Jezu, oni nawet nie chcą bronić, halo. Ej, pierdziele, spojenie, no nieźle. Jeszcze raz, tym razem power shot, uderzamy na bramkę i po raz kolejny spojenie. Ty jeszcze raz uderzy spojenie i absolutnie robię fikołka, nie? Może teraz spróbuję coś podryblować. Cyk, biegamy w pole karne. O Jezus, jaki to był nieudolny trik, ale uderzamy i to jest gol. Ale ten trik był tak żałosny. <laughs> Niesamowite to jest. W końcu tutaj dostajemy naprawdę sporo, ale graczem, który będzie tutaj, jest Pecaja. Wartość spora, bo 321 tysięcy, ale moi drodzy, to nie jest chyba grajek jakiś ikoniczny albo coś takiego. No wyzwań mamy tutaj coraz mniej, więc zobaczmy od razu, co nam tutaj dorzuci ciekawego i jest przedrybluj ich. Okej, czyli brameczka, w której musimy użyć jakiegoś skilla chwilę przed tym, jak strzelimy bramkę. Zanim przejdziemy do tego wyzwania, zobaczmy, czy ktoś tutaj przede wszystkim potrafi skillować. No Højlund raczej nie należy do skillerów. Joshua King podobnie. No największy potencjał ja tutaj widzę w Adeyemi, moi drodzy, i to raczej musi być skiller, bo on nawet w Ultimate ma 4 gwiazdki skill move, więc mamy skillera, który musi w tym spotkaniu przedryblować jakiegoś zawodnika i strzelić bramkę. Ej, kolega ma jakiś mega dobry skład. Zobaczcie, że ma więcej szans niż my. No i tutaj Moukoko i Capdevila. Jeden z lepszych składów, które spotkaliśmy do tej pory. Adeyemi przedrybluje jeszcze raz. I teraz uderz. Proszę bardzo, poszło zajebiście łatwo. Bo jak on strzeli gola, to przegramy to spotkanie. Power shot Hojlunda i 7-6. 10 sekund przed końcem. To będzie ostatnia akcja w tym meczu. Zagramy na Sweaty i uderzenia Adeyemiego i tak jest 8-7. Teraz on nie może strzelić bramki. Mecz zakończony wynikiem 8-7, czyli mamy wygraną. Uff, ej, po takim meczu musimy otworzyć paczkę za 1000. Ta paczka wygląda bardzo ładnie. 82, 95 i Zico jako karta podświetlona. Proszę, daj de Muertos Ultra Pack. Oddaj nam coś ciekawego tutaj. Ej, tu będzie walkout! Zobaczmy, jaki walkout to będzie. Prawe skrzydełko z Kamerunu, Brentford. I jest to Mbeumo! Proszę bardzo, 83 ocenki. Ta paczka ewidentnie nas skamuje jak cholera, bo 83 to tutaj było gwarantowane praktycznie. Grimaldo, Saint-Maximin. No co nie zmienia faktu, że nasza ofensywa już teraz wygląda naprawdę fajnie, bo jak sobie wrzucimy tego koleżkę Mbeumo do składu, to możemy naprawdę tutaj ładnie punktować. 4 ostatnie wyzwania i to będzie lobikiem. O kurde, ja nie potrafię lobować w tej grze. Nasza ocena składu jest dramatyczna, <laughs> nie da się ukryć. To jest jego jedenastka, Bellingham na ataku i Capdevila na środkowym pomocniku. Bardzo ciekawie. Biegnij, biegnij, biegnij. Hop.
<laughs> No to już był na pewno lobik, co prawda to była taka delikatna podcineczka, ale bramkarz nie chce się ruszyć z miejsca, więc ciężko będzie tutaj o lepszą bramkę chyba. Dostajemy 600 tysięcy coinsów, a obrońcą, który tutaj będzie, jest Roulier 75. Zajebiście. No ale po tym, moi drodzy, powinniśmy uciec z tego jakże zaszczytnego overalla 69, bo wskoczyliśmy na równiutkie 70, moi drodzy, mamy jeszcze 4 karty brązowe i 3 wyzwania do wykonania. A wyzwania, które nam zostały: akcja zespołowa, 15 podań minimalnie, bramka zza pola karnego oraz brameczka najgorszym zawodnikiem w składzie, w tym przypadku będzie to Valdivia, nasz lewy obrońca. Ty, jak Roldan nie chciał strzelić bramki, to co dopiero on. Zobaczmy, co nas czeka tutaj i będzie to... No właśnie, Valdivia został wywołany do tablicy. Chyba jest duży potencjał na bramkę Valdivii w tym meczu, bo tu jest tylko Zidane na szpicy. Valdivia, patrzcie, jak on się tutaj, kurde, jak on ciśnie na tą bramkę. Jako ciśnie, uderza i to jest gol! Pierwszy rajd Valdivią. W piątej minucie chłop praktycznie od początku poleciał i mamy brameczkę zaliczoną. Ale kolejne odcinki oczywiście będą dużo cięższe, bo i wiecie, im wyższa liga, tym ciężsi przeciwnicy, mocniejsze składy i tak dalej. Moi drodzy, łapeczka w górę jest totalnie obowiązkowa, jeśli chcielibyście kolejny odcinek bardzo szybko. Przedostatnią paczkę, którą otworzymy, to będzie paczka Base Pack, w której mamy takich oto graczy, jak widzicie. A dwie ostatnie paczuszki z dwóch kolejnych wyzwań to będą paczki za 1000 FIFA Pointsów. 600 tysięcy, a graczem, który tutaj będzie, jest Wendell, lewy obrońca. No jakoś ten składzik zaczyna wyglądać, ale nie ukrywam, że po takiej ilości FC Pointsów spodziewałem się troszkę lepszych graczy. Ale nie narzekajmy, oczywiście wszystko może się stać w kolejnych odcinkach, o ile oczywiście przekroczycie ten próg polubienia, o którym mówiłem wcześniej. Brameczka zza pola karnego to jest nasze kolejne wyzwanie. No i teraz wchodzimy na głęboką wodę, bo paczki za 1000 mogą zrobić potężną robotę. Próbujemy tak, Adeyemi, uderzenie mocne i to jest gol, bramka zza pola karnego zaliczona. I to bardzo szybko. Meczyk, moi drodzy, wygrany bardzo spokojnie, bo 6-3. Kurde, no i teraz mam spory dylemat, bo nie wiem, które te paczki otwierać, bo wszystkie są jakieś takie totalnie śmierdzące imo. No ten ultra pack niby wygląda spoko, bo Kompany, Haaland i tak dalej. No ale tutaj Zico, Sanchez, Hernandez, naprawdę mega spoko karty i dużo większe overale, jakby nie było. Zobaczmy, czy wybrałem dobrze. Dobra, będzie walkout. Meksyk, środkowy obrońca, Almeria, 83 Montes. Te gwaranty takie troszkę, powiem szczerze, niezbyt fajne. Wiecie co, ja tego Montesa nie biorę, bo już mam środek obrony. Wezmę sobie Alena Halilovicia, środkowo ofensywny pomocnik. Fajne nawet gwiazdki i tak to będzie wyglądać teraz. 72 oceny. Kurde. Ostatnie wyzwanie, moi drodzy, to jest bramka po akcji zespołowej, czyli minimalnie 15 podań musi się tutaj odbyć. Więc tutaj oczywiście musimy wskoczyć w tryb head to head. Poznać przeciwnika, który ma naprawdę mocną jedenastkę. Nawet bym powiedział, że no kurde, lepsza od naszej. O kurde, naprawdę potężna jedenastka. I przeciwko takiej jedenastce, najlepszej, jaką do tej pory spotkaliśmy, musimy strzelić bramkę po akcji zespołowej, czyli minimalnie 15 podań. Dobra, zagramy sobie na krótko. Może po akcji od samej brameczki się uda to jakoś wykręcić. Wendell.
15 i teraz byłby już strzał na bramkę. To już jest koniec, więc raczej chyba nawet nie damy rady tu wyklepać tyle podań, ale co najwyżej damy radę stracić bramkę jeszcze przed zejściem do szatni. Jest. <laughs> Ja pierdzielę, co to się stało? 14. 15. I gol! Tak jest! Joshua King strzelcem bramki, jeszcze piękny nokaucik tutaj. Było totalnie ciężko. A stracić na końcu odcinka paczkę za 1000 FC pointsów, no to byłoby absolutnie bolesne. No nie przegraliśmy tego spotkania, to jest najważniejsze. Więc zakończmy ten odcinek dobrze, totalnie potężnym walkoutem z tej paczki. Zobaczmy. Takiego walkoutu chyba jeszcze nie było. Czy to będzie ikona? Ukraina, napastnik, czy to jest Szewczenko? Tak jest, to jest ikona! 88 Andrii Szewczenko, moi drodzy! Kończymy ten odcinek przepięknie.